Witam was wszystkie, byczki! <laughs> Lecimy na pełnej! Kolejny odcinek, kolejne drabiny, no generalnie, no. Zobaczymy, co tam będzie, kto wie, no więcej jakichś drabin, więcej jakieś, nie wiem, czarne dziury u pani zaplutkowej kartoflanki, czy tam jakieś więcej, nie wiem, no, jakichś strychów, albo jakieś indyki palące się, no zobaczmy, zobaczmy. Dobra, babciu, pokaż, co tam masz ciekawego dzisiaj. Coś czuję, że będzie dzisiaj przednia zabawa, wam powiem.
Ooh.
Dobra.
Oh, I can't wait to eat this whole turkey.
Całego Turkiego by chciała. Boże, jak skopała! Co jest? Czemu ona tak skopała ten swój piekarnik? Nie szanuję go w ogóle. Szybę mogła rozbić przecież. Musimy spalić jej obiad. Nie wystarczy po prostu podkręcić piekarnika? Ej, czekajcie, czy to będzie... Sorry, Drabino, musisz chwilę poczekać, bo możliwe, że to będzie najszybszy odcinek w historii. Czy nie cały odcinek, tylko po prostu w sumie level, bo jak będzie, okaże się, że wystarczy tylko podkręcić piekarnik. Co jest z tobą? Halo, zegarze? Czemu masz w środku jakąś <laughs> fioletową, nie wiem, rurę? Co to jest z tobą tak? Coś mu się pomyliło. Babciu Boże, od razu na starcie? No co jest? Leć po swój obiad lepiej. O nie, tu jest pułapka na mnie. O nie, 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 ja tutaj nie wpadam. Babciu, nie ma mowy, nie ma mowy. Dobra, dobra.
Make sure you'll never bother me again.
Wyżonglowałem ją tutaj na pełnej. Bezproblemowo, ciasto jeszcze, no i proszę, dobrze, dobrze, dawać. Dawać mi więcej amunicji. Ej, ciekawe, czy mógłbym przez to rzucić. Halo, babciu, dasz się rzucić może przez to? A, nie mogę tu w ogóle tak wskoczyć, tak. Ciężka sprawa. W ogóle, co tu jest? A, kontakt chyba taki, który jest, udaje, jest w ziemi. Dobra, masz, babciu, łap. Prosto dostała chyba, ale w sumie nie było widać. Dobra, dobra, jednak nie dostała, tak naprawdę, udawała tylko. Dobrze, dobrze, Drabino. Żartowałem jednak, ratuj mnie. Drabino, ratuj mnie. Zawsze mi pomożesz, prawda? Dobra. Chłop, nie ma drabiny, elo, uciekamy. Uciekamy jeszcze wyżej, tam gdzie się da. Nie ma. Wyparowała. Halo, Drabino, gdzie jesteś? Halo? Halo, Drabino? Tutaj jesteś może? Nie mów, że tam wpadłaś, nie mów, że na strych wpadłaś legendarny. Nie, no co jest, Drabino, z tobą?
Okej, znikłaś, dobra, dobra, znikłaś, nie chcesz być, to nie. Czas przejść do rzeczy. Czas przejść do rzeczy generalnie, zobaczyć tego tam Turkiego, czy tam, jak to tam się, Indyka chyba to się nazywał, Indyk chyba, dobra, dobra, chyba Indyk, to prawda. Tu widzę jakiś cement. Ten cement tutaj zazwyczaj nie leży w... No na pewno jest podejrzany coś, nie wiem, co to jest cement. Tak wyglądało jak cement, ale to nie wiem, wygląda jak teraz jakiś piasek w ogóle, czy coś takiego. Nie wiem, co to może być, dobra, zobaczymy później jak jest. No i mam tego Turkiego. I jak ja mam go spalić? Nie wiem, oblać go benzyną mam? Babciu, gdzie ty wchodzisz w ogóle? Bo ja się boję trochę ciebie. No w sumie nie wiem, dobra. Jak ja mogę, nie wiem, no pójdę po benzynę, może go mogę odlać benzyną i jakąś zapalniczką, ale to w sumie to trochę głupie by było, nie? Gaśnicą? Nie, też się świeci, ale tutaj tej gaśnicy wcześniej nie było, więc założę się, że będzie potrzebna. Pewnie trzeba pożar zrobić i coś z tą gaśnicą zrobić, żeby ona, wiecie, żeby nie mogła ugasić pożaru. Babciu, nie, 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 proszę litości, nie!
What are you doing in my house?
O, tak szybko odlecieć!
Little brat?
<laughs> Drabina, jak mogłaś mi nie pomóc? Dobra, na starcie generalnie na poziomie zobaczyłem, że tam jest benzyna do kupienia jako pomoc, wiecie, w tym levelu, jakbym chciał sobie pomóc z jakimś itemkiem na starcie. Ale oczywiście my sobie takich rzeczy nie używamy, bo po co nam takie rzeczy, prawda? Więc na pewno będziemy chcieli wziąć naszą ukochaną przez Werkę Aferkę tutaj benzynę, gasolin i te sprawy. Coś tutaj jeszcze nam się przyda? Wydaje mi się, że nie, więc spadamy stąd, nie ma nas tutaj, nara. Idziemy sobie na dach szybko. Bo czemu nie, prawda? Jak możemy? Aha, fajnie, że mnie dostałem jakieś obrażenia, które w teorii mi nic nie robią, ale wiecie, nie lubię przyjmować. Nie lubię czerwonego tutaj ekranu mieć. Dobra, hejka strychu. Chciałem w ogóle zobaczyć taki... Aha, babciu, no jak widzę, nie dajesz mi spokoju dzisiaj naprawdę. Dałabyś mi trochę pożyć, chociaż wiesz co? Chociaż trochę. Którędy idziesz? O, nie idziesz wcale, dobra. Okej. Mogę... O, mogę pograć. No fajnie. <laughs> Nie wiedziałem, że można grać na tym. Tylko teraz pewnie tu babcia idzie, prawda? Więc w sumie ja stąd może lepiej zawinę. Zakładam, że to jej tutaj uwagę wzięło. O, mogę tutaj na przykład położyć drabinę? O. Uuu, hejka strychu! No i co mamy na strychu? No właśnie, właśnie. O. Tam podłoga jest? Co tu się dzieje? Tutaj podłogi nie ma? Nie, no jest. O!
No powiem wam, nie tego się spodziewałem po moim strychu. I tutaj jest, widzę, dach na górze, dobra. <laughs> A tu co jest, że taka wystaje ściana? Co tu jest? Aha, tu jest po prostu ściana, dobra, dobra, okej, ściana to ściana, bo ta, wiecie. A, ej, tutaj ta ściana, nie mogę przez nią przejść. Patrzcie, jakie ciekawe, przez tą ścianę nie mogę przejść. Przez tą też nie. A przez tą już mogę? Czemu tak? O nie, nie mogę. Nie mówcie, że jestem tutaj uwięziony już na amen.
Punish you, you little rascals!
Nie mówcie, że wpadłem w najgorszą dziurę babci za... Okej, nie było nic, okej. Miałem już mówić, że wpadłem w najgorszą czarną otchłań. A mogę tam jakieś rzeczy przynieść, żeby mieć do zabawy? Nie, mogę... O, kolejną drabinę! <gasps> Kolejna drabina! Lecimy! Na pełnej! Kolejną drabinę lecimy! A, nie obchodzi mnie jakaś łazienka! Chcę szybko. To też mogę wziąć chętnie. Ale otwórzcie okno! Chcę wyskoczyć! O, dobra, lecimy! Drabino, kolejna, kochana! Wiem, że często do ciebie nie zaglądam, ale no... Kocham cię tak samo jak pierwszą drabinę. Nie myśl sobie, że jesteś jakaś gorsza, bo jesteś dokładnie taka sama. Kochana, najwspanialsza, zawsze mi pomagasz, prawie zawsze. Ta z tyłu jest tylko zła, bo mi nie pomaga. Babciu, no wiesz co, dałabyś mi dzisiaj pożyć trochę. I w sumie odczepiła się ode mnie może, co? Bo wiesz, tak gonisz mnie, nie, ja jestem zmęczony dzisiaj może. Ja muszę z drabiną biegać, a ty sobie możesz normalnie zasuwać, bez niczego.
Stay out of my house, you little brat!
Mam drabinę, nawet co nim nie pomagam, przecież mogę sobie ją postawić. Hopsasa. Znowu przyjąłem, aha, fajnie. Drabino, zawiodłaś mnie dzisiaj, naprawdę. Doprawdy zawiodłem się na tobie. Jak mogłaś opaść przede mną w taki sposób? Ja tutaj widzom pokazuję, jak używać szybko drabiny i sobie wchodzić i sobie pomagać, życie ułatwiać, a ty mnie tak zawiodłaś tutaj. No ja nie, po prostu niewiarygodne. Dobra, uwaga, mogę wejść tu z drabiną? Hop. Hop. Ja bym chciał tam wejść w ogóle. O, okej. Mogę tu postawić drabinę? Uwaga! Czy teraz wybuchnie cała gra? Uwaga! Czy to będzie przejście na dach? O, tak nie do końca widzę. Tak prawie. O, dobra, dobra. Może dalej. Może się uda. O! No tak nie do końca, nie do końca bym powiedział. Spróbujmy jeszcze raz. Okej, teraz się drabina w ogóle nie zatrzymała. Okej. Dziwne, dziwna sprawa. Nie miała się na co oprzeć, widzę. Tutaj się powinna oprzeć o ścianę, no właśnie. I co teraz? Dam radę wyjść? O!
Tak, nie do końca widzę, dobra, dobra. Halo, halo, ja chcę do przodu, do góry. Halo, halo. Halo, halo, drabina, nie po... No, bo jednak nie mogę. O, dobra, widzę bardziej jeszcze ją. <laughs> Teraz wystaje też tam. A mogę tu wejść z powrotem, czy nie? Tak średnio. O nie, ta drabina tu znikła. Chyba żeby teraz wyjść, muszę sobie pomóc z tą drabiną, bo inaczej nie wyjdę stąd już chyba nigdy. Błagam, ja bym chciał stąd wyjść jednak. O nie, o nie, pożarło ją, sufit ją pożarł. Nie, pożarł ją sufit. I już nie wyjdę stąd. O, tam jest, widzę ją. Wystaje. No i nie mówcie, że muszę resetować. Mogę sobie tylko trapa położyć. I oblać sobie go benzyną. I to tyle. I mogę sobie wejść w niego. Super. No niestety, no. No i co ja mogę zrobić? Mam werkę, aferkę w dłoni. Uwięziony jestem tutaj w czarnej dziurze, w tajnym zakątku pani babci. No i co ja mam dalej zrobić? No nic, no. Przegrałem najwyraźniej, przegrałem. Restart. Pobawili się. Czas wziąć się do rzeczy tutaj ostro. Czyli no musimy spalić tego indyka, bo już naprawdę nie wiem, co się dzieje, więc na pewno potrzebujemy tego. No to było do kupienia w sklepie, no nie widzę opcji, żeby tutaj werki nie trzeba było wziąć, tego paliwa tutaj, benzynki, gasolina kochanego. Tylko co dalej, no co dalej? Ja nie wiem, naprawdę nie wiem co dalej, trzeba czegoś poszukać. Halo, jest coś tutaj? Może, halo, maybe? W szafach coś ostatnio w sumie, nie wiem. Czasami coś w tych szafach tam jest, no. Ostatnio te levele coraz takie trudniejsze to mają te rzeczy w szafach, no. No trzeba poszukać czasami. Ja pewnie będę się męczył tutaj zaraz z tym 20 minut, a wam to będzie, wiecie. I już tego nie będzie, już będziecie mieli rozwiązanie zaraz. O, tu są jakieś balony? Co to jest? Czemu to są jakieś serduszkowe balony? To nie są walentynki, a tu jest coś do podniesienia w ogóle, jakieś czarne, nie wiem, czekoladka? Co to jest? Wygląda jak jakaś wielka czarna generalnie, nie wiem, <laughs> jakaś szyszka, nie wiem, jakiś klocek, naprawdę nie wiem, co to jest. Pewnie jakiś balon, nie? Bo tu w sumie balony są, więc to pewnie jakiś balon jest, ale nie wiem, czemu on jest cały czarny. Akurat ten jeden nienapompowany balon byłby czarny, więc trochę, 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 trochę dziwne. Trochę to stinky, coś mi tu nie pasuje. O, mamy ciasto zabezpieczające, o. Muzyka? Please? Halo, radio? Jakaś muza, coś? Nie? To nie działa, widzę, dobra, okej, nie, nieważne, nieważne. Nie działasz muzyko, to nie, nie będziemy. Boże, babciu, za drzwiami byłaś, to dosłownie, Jezus Maria. Boże, boję się ciebie. Straszna jesteś, babciu, masz łap.
I masz. No, chcesz jeszcze? Jeszcze się chcesz bawić ze mną? Tak, myślałem właśnie. Nara, babciu, nara. <laughs> No bo tutaj możemy ją obserwować, ale dobra, może już nie chcę jednak. Zmieniam zdanie. Fajnie było w swoją też pułapkę nie wpaść, wiecie, byłoby super, naprawdę, nie powiem. Dobra, na pewno trzeba coś... Na pewno coś trzeba z tobą zrobić i z tą gaśnicą, nie? No i w sumie to jest też jeszcze coś, czego jakby no nie widuje się zazwyczaj tutaj. Dobra, babcia sobie idzie na górę, więc mam teraz czas. Może tutaj coś jest w tych szafkach, nie wiem. Jakaś, nie wiem. Nie wiem, co tutaj jeszcze jest takiego innego, jakiegoś czego, o, zapałki może się przydadzą, żeby coś podpalić. To jeszcze jest, nie wiem co to jest. To jest jakiś sos? Mogę go podpalić albo, nie wiem, balona na niego nałożyć? O, tego mogę dodać. O, okej. O, i mogę go podnieść, tak? I co, pewnie tego trzeba użyć, nie? Co, i to tyle? Nie, to na pewno nie jest tyle. To pewnie jest zła opcja.
Everyone deserves delicious turkey me.
Zakładam milion... Bo to się jarać zaczęło. I co, ja muszę pewnie to na to nałożyć, to jest jakiś balonik, tak? Okej. I co, to też coś mam z tym zrobić na przykład? Nie wiem, rzucić zapałki? Nie, no zapałki nic mi widzę nie dają. A bardziej <laughs> tego podpalać, spalić nie mogę. Mogę tam wrzucić je na przykład? Też tak średnio widzę. No tak średnio działa to widzę, średnio, nie powiem, tak wiecie, są tak mech mech. Ale no, Nie podoba mi się, że tego wiadra nie użyliśmy, powiem wam szczerze. To wiadro tutaj nie powinno być na pewno, bo ono jest jakimś nowym przedmiotem, wiecie, tylko do tej misji. No już z doświadczenia wiem, że na pewno tej misji jeszcze dobrze nie zrobiłem, na 100% generalnie, tak mi się wydaje. No może tak, ale nie wiem. Wydaje mi się, że ta gra zazwyczaj nie ma, że dwa rozwiązania są na przykład. Mogę zadzwonić, żeby odwrócić uwagę, czy coś? O, to na przykład? Halo babciu, przyjdź tutaj. Nie, babciu. Ała, dobra, za głośno jest. <laughs>
Oh, no, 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 no! Oh, my turkey!
A tam ketchup i zapałki leżą dalej.
Huh? Must
Boże, i znowu ta muzyka od tej babci się zbagowała.
fire extinguisher! Oh!
I cały czas gra.
You stupid fire extinguisher!
No okej, nie działa, nie działa. No gaśnica nie działa, no i co?
Where is that stupid sand bucket?
I pobiegła po piasek, no właśnie. No właśnie, właśnie.
Oh, that was close. Oh,
No właśnie, pobiegła sobie po piasek i już koniec zabawy, no. I ugaszone niby. I się zacięła babcia. Czyli trzeba coś jeszcze szybko z tym piaseczkiem zrobić, nie wiem, wysypać go w kosmos. Nie mogę go zabrać po prostu? Dobra babciu, mam nadzieję, że to ostatnie podejście jest z tobą.
wait to eat this whole turkey.
Muszę coś znaleźć na Na to nie wiem, no coś na ten piasek. Co mogę... Ale ten dzwon wygląda dziwnie, nie? Co ja mogę znaleźć ten piasek? No w sumie na górze nie byłem jeszcze. Praktycznie w ogóle w tym levelu. Więc zobaczmy, co się dzieje na górze. Przejdźmy się po prostu po pokojach wszystkich. Ona jest tam teraz chyba gdzieś na dole, w biblioteczce. Więc się tam babciu baw ze sobą świetnie. Nie wiem, wezmę łom do obrony, bo boję się tak, boję się bez niczego chodzić, wiecie jak jest, nie? Lepiej chodzić z jakąś bronią tutaj. Co, świeczkę mam tam włożyć? Co to w ogóle jest? W ogóle jest świeczka? Petarda? O! O, może tam mogę włożyć. To by miało sens, nie? To by miało jak najbardziej sens. Halo, halo. Mogę petardę włożyć? Nie mogę? No to żal! Mogę ją odpalić? Teraz żałuję, że tego na babci nie użyłem. Halo! Boże, babciu, jak...
I will hang you by your tail, you rat!
Co ja tak szybko? Tego nie było. Halo? O, tu też jest ta gasolinka, dobra, dobra. Hejka, wezmę cię, już na zapas będziesz. Witam, witam serdecznie. Halo, jest tutaj coś? Jestem tylko ja oczywiście. Mogę się zawołać, bum. Dobra. Gdzie była ta petarda? No halo, nie mogę jej znaleźć nigdzie. Tutaj w szafach nic nie ma w razie czego. Nie, dobra, chyba nie. Halo, petardo, gdzie była? O, tu jest, dobra, dobra. Jest dosłownie chyba tylko jedna petarda na całą mapę, bo ten przedmiot bardzo rzadko widywałem. Dosłownie chyba właśnie może raz. A on zawsze wyglądał, jakby nie można było go podnieść w ogóle. Dobra, babciu, teraz gdzie jesteś? Gdzie się ukrywasz, babciu? Nie ukryjesz się przede mną. Chodź tutaj, na prostą. Będziemy się bić jak mężczyźni. Albo jak kobiety w sumie, bo mamy oboje skina kobiety. Chciałbym to rzucić w sumie na ziemię, bo to po chwili wybuchło chyba, nie? Masz, babciu, łap. No tak trochę słabo wybuchło. Nie dość, że po chwili, to jeszcze nic jej nie zrobiło. Ona jest tuż za moimi plecami.
I will hang you by your tail, you rat!
Petarda, jak mogłaś? Dobra, męczę się z tą babcią już milion lat.
Oh, I can't wait to eat this whole
Męczę się z tą babcią już chyba milion lat, naprawdę. Wydaje mi się, że byłem praktycznie w większości, jak nie we wszystkich pomieszczeniach. I tak na pierwszy rzut oka generalnie nic tam nie było. Nie wiem, może tutaj w tych jeszcze nie byłem w sumie. Może to jakaś szafa czy coś? Ale no wątpię, aż tak chyba tego by nie pochowali, prawda? Chyba żeby było tak konkretnie, no nie wiem. Nie byłem jeszcze tylko w piwnicy. Ej, tego przedmiotu nie widziałem wcześniej.
Piła? Magiczna piła?
Wow, I'm really beautiful.
Babcia tam mówi, że jest naprawdę piękna, okej, okej. Ale piły? Powiem wam szczerze, aha, no Jezus Maria, mogę piły użyć? No, zamknięta piwnica na cztery spusty, no i co ja mam? No podskocz na żywopłot, no co jest, halo? No. O, to mogę też wziąć, bo to się też już przyda. Na zapas, wszystko, dobrze, lepiej mieć, wiecie jak jest, nie? Nigdy nie wiadomo. Jest to jakiś młotek, cokolwiek, halo? Mogę to jakoś otworzyć, albo w sumie mogę wejść środkiem, nie? Tylko fajnie było, żeby babcia teraz nie wyszła i mnie nie zabiła. Dobra, na szczęście tego nie zrobiła, bo jest kochana, czasami się jej to udaje. Dobra, czy tutaj są jakieś petardy? Jakiś dynamit, coś, co mogę włożyć, nie wiem, do tego dzbanka, albo jakaś, nie wiem, woda na jakąś, co mogę nalać, nie wiem. Cokolwiek, no, halo, pomocy. Pomóżcie mi skrzynię. Coś fajnego. No nic nie ma, no powiem wam, tragedia. Tragedia. Ty to ja co ja tam mam włożyć? Piłę mam włożyć? Ciasto mam włożyć? Co ja tu mogę zrobić jeszcze, jak nie to? No powiem wam, zagubiony jestem. No to mogę nałożyć na to, to już wiemy oczywiście. Dobra, wszystko super. Co ja tu mogę? Właśnie nie!
What are you doing in my house, you little... Ooh.
O, teraz w ogóle na nagraniu zobaczyłem, że w kuchni tam też ta petarda leży śmieszna.
Oh, I can't turkey.
No to jest niemożliwe, że ta w kuchni petarda leży, bo ona chyba tam nigdy nie leżała. Chyba jakieś oszukaństwo. O, mogę na pianinie pograć? A, cały czas ten sam dźwięk jest śmieszny. Dobra, dobra, okej, czaję bazę. Dobra, babci nie ma w kuchni. Zamykamy się tutaj. Sami swoi. Zostawię tu pułapkę, może babcia wejdzie w nią. I patrzcie, tutaj widziałem na tym, na blacie też jest ta petarda, nawet nie zauważyłem. W ogóle czemu na kuchence gazowej?
What are you doing in my house, you little...
Aaaa, stoję szału już! Dobra, teraz babciu już doigraliśmy się, nie?
Oh, I can't wait to eat this whole turkey.
Do 10 razy sztuka. Naprawdę, nie? Biorę moją drabinę. I już teraz nic mi nie jest straszne, naprawdę. Ja i moja drabina ci po prostu pokonamy. I nasz tutaj fioletowy zegar, który jest jakoś ewidentnie zbagowany, coś zepsuty ostro, no naprawdę. Babcia poszła sobie na górę, dobra, na górę se poszłaś, dobrze, dobrze. Śmiało, śmigaj se na górę. Drabinę se tu zostawię, albo ona sobie sama będzie tam żyła własnym życiem i skakała. Wiemy, że to jest tutaj. To mogę nałożyć na to, no to już wszystko wiemy. A, benzyna jeszcze. Dobra, po benzynę szybko skoczymy. Szybki speedrun po benzynę. Tutaj tędy, tędy.
Hop, hop, hop. Szybki wyjazd po aferkę. Ciop, hop. Na żywopłot, dobra. Speedrun jest aktualnie, żyje. Dobry wynik mamy, tylko babcia teraz nam tutaj, o wytrych może się przydać, albo i nie w sumie. Babcia nam teraz zagrodziła drogę trochę do kuchni, bo tam sobie śmiga, więc trzeba chwilę poczekać. O, może mogę do niej zadzwonić. Halo?
There goes that stupid bell again.
Ktoś do drzwi? Zapraszam babciu, zapraszam na imprezę tutaj. Nie wiem, czemu dzwoniłem dzwonkiem, a ona idzie na górę. Ale najwyraźniej to się jej podoba, dobra. Tylko jak, kurczę, jak wleję tą benzynę, to ona od razu już tu przyjdzie. Mogę sobie jakoś pomóc? Nie wiem. Mogę coś kupić? Jakiś przedmiot, cokolwiek? Nie wiem. O, tutaj może? Dynamit? Ty, to ja pewnie ten dynamit potrzebuję. Rękawiczki? A po co mi rękawiczki? O, jest to. Ile tu fajnych rzeczy jest. Ty, ile tu fajnych rzeczy jest. No ja cię. O, wodę może można trzeba kupić. Może można wodą zalać. Boże, ile tu fajnych rzeczy jest pełno. Ja chcę wszystkiego po trochu. <laughs> Dobra, zostawię sobie to na później, ale na pewno tego potrzebuję, nie? Use, o. Mogę te bomby włożyć coś, nie wiem, w ten piasek na przykład? Tyle? To gdzie? Jak ja miałem takie bomby znaleźć na przykład? Powiedzcie mi, gdzie w tym poziomie można było znaleźć takie bomby niby? Bo jak nie można było... Bo gdzie jest babcia? Ona była w jakimś niebieskiej pustce w ogóle. Dobra, to zrobione, to zrobione. Wszystko chyba zrobione, babciu. No słuchaj, zapraszam cię do kuchni, nie?
No one deserves to eat this delicious turkey other than me.
Serdecznie.
<laughs>
Dokładnie, dobrze. Babcia tam się śmieje. Jak znalazł, znajdę dynamit tutaj w którychś z tych szafkach, to się generalnie bardzo będę, bardzo, bardzo angry, bardzo zły będę. Ale widzę, nigdzie nie ma. Całe szczęście, bo bym naprawdę tutaj oszalał wtedy, nie? Jakbym wydał hajs. Ciężko zarobione pieniądze jakoś. To bym był bardzo zły. Dajcie mi mój tort. Dawać tort. Dobra, o, mogę tutaj, patrzcie, idealnie sobie mogę sobie kucnąć. Tam się pali ostro. Babcia zaraz tamtędy wyjdzie. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy, jak będę kucać. Dajesz, babciu, ciśnij. Czaję się na ciebie jak pantera. Nie widzisz mnie. Prawda? Nie widać mnie? Super. Super. Idealnie. Halo, babciu?
Oh, no, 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 no. Oh, my turkey!
Dobra. Czy to wszystko?
Oh, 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 Must get the fire extinguisher!
Mhm.
Oh!
Dobrze, gaśnica nie działa.
You stupid fire extinguisher! Oh, where is that stupid sand bucket?
Mhm, ta, rzuć nią jeszcze najlepiej. Mhm, tak, ma dynamit w środku. Nie wiadomo dlaczego.
Fire! Fire!
<laughs> Ale czemu mogłem dynamit włożyć, a nie mogłem tych petard tam włożyć? Jakieś oszukaństwo jest, tam powinno się petardę po prostu móc włożyć i powinno być gicior malina. To jest... Nie podoba mi się to generalnie. Czuję się oszukany, że musiałem kupować rzeczy jakieś, ale no... Co zrobić, no co zrobić, no tak się raz się żyje, no wydało się pieniądze, zobaczyłem tam pełno fajnych rzeczy, więc będziemy w następnym odcinku, coś czuję, pewnie testować dużo. A na razie cóż mogę powiedzieć, no. Zdejmuję słuchawkę, obkręcam się fotelem, no i odjeżdżam, nara! Nara!